Więc witajcie i po jakichś kilku tryliardach prób nagrania Battlefielda, a dokładnie 5 próbach, poddałem się <laughs> i już nic mi się innego nie chciało nagrać i po prostu nagrałem Minecrafta, bo no, bądź co bądź moje suby są z Minecrafta i wy chcecie Minecrafta, ja wiem, że wy chcecie Minecrafta, gdzieś tam w środeczku chcecie Minecrafta. I mówicie, że będziecie oglądać, jak ja będę nagrywał coś innego, ale wy nie będziecie oglądać, wy Lola nie będziecie oglądać, wy kochacie Minecrafta, Minecraft to jest wasze życie i tak, grałem w Minecrafta, to jest normalny Hunger Games, gram sobie sam, bo lubię, bo mogę, cześć, ale brzydal, nie, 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 o, myślałem, że na to się spomnę, ja chcę tu, ja chcę tu, ja chcę na to! Dobra, nie, nie, okej, okej. O, mam łuk. Aha, chose kit. Tyle kitów, tyle kitów! O Jezus, dobra, roacha może. Nie, ja chcę coś innego, nie, nie, ja chcę. Keep fighting. Knockback. Sneak attack. Dobra, sneak attack może być. To pewnie za pleców. Może jakiś... O, dobra, jest odliczanie 30 sekund. No i tak, bo to, co było z tym Battlefieldem, że no próbowałem go nagrać i nie chciałem go nagrać frapsem, bo coś tam mi frame dropił, no i ogólnie on bardzo, bardzo lubi frame dropić i no nie dało się go po prostu nagrać, nie wiem, jakoś za pierwszym razem jeszcze nagrałem, tylko że za pierwszym razem tylko wyglądało, że miałem lagi, bo ja tych lagów nie miałem, ale na filmiku tak wyglądało, a teraz miałem lagi, mnie to denerwowało, nie wiedziałem, co z tym zrobić, dość poddałem się, nie mam dość dobrego... Nie! Nie! Dobra, i tak sobie wziąłem coś. No kurwa, jaki jestem do dupy. Zaraz komuś chyba w mordę jebnę i się skończy Dzień Dziecka, kurde. Zaraz. Oho, ten ma miecz, ja nie chcę, ja się tak nie bawię. Ja jestem dużym chłopczykiem i się nauczyłem, że jak ktoś ma miecz, to do niego nie podchodzisz, bo ci jebnie w ryj. Jak ma też inne rzeczy, bo to lepiej nie. A propos jebnięcia w ryj, kurde, ten. Giftem koledzy gifta i kurwa mi nie oddał, no. No, ty jebnąć tylko w ryj, no jebnąć. Ile rzeczy, ile rzeczy, złote jabłko dla mnie, dzieci. Jezus, nie! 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 Idź se stąd, idź se stąd. Jestem szybki! Bardzo szybki, on się zatrzymał na skrzynkę. Dobra, to ja się wrócę po tą skrzynkę. Cichutko. Nikt nie zauważy. Nikt nie zauważy. Nikt nie zauważył. Mam full armora, po co mi armor? O lol, czarny teraz jest. Jak nie masz tego. Ciekawe. Ciekawe, dawno w Minecrafta nie grałem, bo to jest jakiś bug. Chociaż ja mam 1.7. Nie <laughs> wiem, na jakiej wersji gram. Się tak jakoś grałem za dużo innych gier. Nareszcie jakaś broń. Przyda się. Bardzo się przyda. Bardzo się przyda.
No nie chcę już butów, już nie chcę butów, no już dość butów, dajcie mi spodnie, dajcie mi te pantelo... Nie wiem, jakie są inne słowa na spodnie. No spodnie to spodnie, nieważne, kurde, jeansowe czy tam dresowe. Chociaż nie, ważne, wolę jeansy. Jeansy zapewne są bardziej odporne, nie wiem, czy tak jakbym jak ktoś miał dupnąć mieczem, to sądzę, <laughs> chociaż to w ogóle to jest takie trochę bezsensowne, to sądzę, że jednak jeansy by przeżyły bardziej niż tam dresowe, jakoś by cię tak bardziej ochroniły. O, jak miło, o, jak miło, o, jak miło, o, jak miło. Zjedzmy sobie steka. Dobra, co my tu mamy, co można dać sobie? Strzały jakieś. Kurwa mać, kurwa mać, debilu menelu zasrany, kurwa, życia nie ma, jak mu zaraz znajdę go, znajdę jego matkę i kurwa zabiję, no zabiję, kurwa, zabiję matkę. Zabiję. Makaba, makaba, makaba. Makaba, bla, bla. Lubisz to, suko. Lubisz to. <laughs> Dobra. Nieważne. Wracając do rzeczy. Nie mam nic specjalnego do pokazania poza tym, że mi się chciało zagrać Minecrafta, bo lubię grać Minecrafta, no nie wiem. Po prostu chciałem sobie zagrać Minecrafta, odpocząć trochę od Lola, bo próbowałem wbić platynie, doszłem do Golda jedynki, sezon się kończy, więc mi się już nie chce. Nie wbiłem platyny, no trudno. Niektóre rzeczy są po prostu za ciężkie. Fajny facet tam z brodą, w ogóle ładna bródka, piękny jest, cudowny. W ogóle... Aha, bo tutaj ten budynek jest tak wysoko i tam na dole, tam się da jakoś... Już nie pamiętam, jak to było. Grałem w tą mapę raz, kurde, VIP się znalazł. No i dobrze, że ma takie, i dobrze, bo będę wiedział, kogo mam zabić. Znajdę cię. Znajdę. Popatrz na mnie. Popatrz na mnie. Popatrz mi w oczy. Popatrz, popatrz mi w oczy. Kurde, suka. Jeszcze jedno, tak? No co oni tam patrzą? Patrzą w otchłań. Mhm. Mógłbym go teraz didosować, ale nie, nie chce mi się, bo nagrywam. Bo mi dał nazwę Skype'a. Ale ja nie jestem taki zły. Jestem miłym człowiekiem. Kurwa, mam. Dobra, już walić ten łuk. Już walić, kurwa, ten łuk. Walić łuk, walić łuk, uciekamy, bo to wróg. O nie, <laughs> nie, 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 ja tam nie wiem. Zostawcie mnie. No, ale sobie sprawdzajcie się czysty. Ja sobie wezmę tutaj. Tak, to na głowę. Dobra, jest exp, nie jest najgorzej. Trzeba teraz zabić kogoś, żeby mi dał wszystko, co ja bym chciał. A, to nic nie robi. Giń, giń, suczo. Giń. No giń, suczo, no. No giń, kurwa. To kurwa takie ciężkie jest po prostu wziąć i zginąć, no. To kurwa jest takie ciężkie. No kurwa, wiesz co ci powiem, że nie jest. Mam już chyba hełm. Tak, mam hełm. O kurwa, nie, nie. Dobra, jednak tak.
Aha, to jest stół, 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 piękny stół. Weźmy sobie to, co na stole jest. No i kurde, po co mi tyle tych hełmów? Mam przynajmniej jakiś miecz. O kurwa, o kurwa, spierdalaj mi stąd. Spierdalaj mi stąd. Spierdalaj, no właśnie, dobrze, peace. Peace, kurwa, kurwa ci peace, kurwa w mordę. Chyba nasikam jak. Dobra, <clears throat> dość przeklinania. Chociaż nie, przeklinanie jest fajne. Czasami się lubię. Bo jestem trochę podirytowany tym, że przegrałem poprzednią rundę, bo ta była runda była moja i ja po prostu powinienem ją wygrać. Trzeba patrzeć za plecy, jak normalnie jakbym grał w zombies. Bo wiesz, oni to są zdradliwi, mogą cię w każdej chwili dopaść. Wezmę sobie to coś. No kurwa, no co, poprzewracał się kurwa we łbie? Poprzewracał się kurwa we łbie, na kogo idziesz? Na kogo idziesz, spaślaku, kurwa? Menel za strony. No chodź tu, no chodź, no chodź, no chodź, no chodź. Nie, to nie, nie musisz. Albo dobra, skoro się prosisz. Miałeś chestplate'a? Nie, nie miał chestplate'a. Przydałby się chestplate, nie miałeś też lepszego miecza. Chociaż wtedy byś nie uciekał, chociaż, no nie wiem. Ci co grają w Minecrafta, naprawdę lubią robić głupie rzeczy, oni są trochę czasami tacy bardzo, no bardzo pojebani, no głupi, no debile, no. Ktoś mi już tu pozbierał skrzynki. Dobra, idziemy wzdłuż korytarza. Witaj. Będziemy się bić! Będziemy się bić! Kurwa. No kurwa, no. No nie! No nie! No nie! No kurwa, no nie! Ale fajny skin. Ale fajny skin. Ale fajny skin. Ale fajny skin. Chcę takiego, ale nie będę miał. Ja mam mojego Dirta, który jest wszędzie. I co z tego? Co z tego, że mój skin jest wszędzie? Nie czuję się gorszy. A, bo ja klasy nie wybrałem. Ja klasy nie wybrałem. Tutaj dostanę ten. Miecz z kamienia powinienem dostać. Na Nighcie. Chyba. Keep fighting, no to... Pff, okej. O, ale zimno, ale zimno, ale zimno. Zamknę sobie okno. Błyskawica jakaś. Mhm. Gdzie są VIPy? Gdzie są VIPy? No, strzelajcie tymi gównami do góry. Znajdę was. Znajdę was. Nie mam Optifine'a tutaj na tej wersji. Niestety jestem trochę śpiący. Ah, ale trzeba grać. <clears throat> Jak nie grasz do 5 rano, to lamisz. Pamiętajcie to, moje dzieci. I nie, nie jest aż tak późno. Jest 8 chyba. Ale i tak, jakoś mi się tak śpiąco. <laughs> Dobra, nieważne. Tutaj widzę, ludzie trolują w czacie trochę. No i dlaczego ja nigdy nie mam sprinta? No i nie dostałem tego. Na co to są? Fortune. Po co mi Fortune? Nie wiem, założę sobie, bo ładne są. No nie bij! Mamo!
Mamo, bo ten pan mnie nie lubi. Mamo, mamo, bo ten pan mnie nie lubi i mnie bije strasznie mocno. Mamo, mamo, bo tutaj ci panowie mają takie nieładne, ostre rzeczy. Mamo! Mamo, czy ty mnie w ogóle słuchasz? Nienawidzę cię, mamo. Ech, dobra, to są te chesty. Zapamiętałem, widzicie? Ja to jestem jednak inteligentny, kurde. I wy kiedyś mi dorównacie. Nie dorównacie, no gdzie? O, jaki ładny hełm. Będę tankowaty. Będę tankiem dla mojej drużyny, wykieruję im. Jak niejaki Malkaj czy Jarvan, kurde. Sneak attack! Daj mi tą zbroję, kurwa. Daj mi tą zbroję, kurwa. Daj mi tą zbroję. Nie, to nie, daj mi tego chesta. Nie, mam jabłuszko, wolę jabłuszko. Wolę jabłuszko, bo suche ma uszko. Takie rymy, widzicie? Takie rymy. Takie rymy. Normalnie wasza stara by takich nie wymyśliła. Chociaż nie wiem. Niektórzy może mają utalentowaną mamę, no. Ja nie wiem, o lol, znowu miałem. Zostałem zapewne przez to, że jestem knightem, jestem najlepszy. O lol, jakie miejsce. Witaj. Cześć. Miło cię spotkać, kolego. Bardzo miło. Że miałeś jeszcze low HP i dałeś mi dużo pięknych rzeczy. O jak pięknie, o jak pięknie. Daj mi tego chestplate'a. To sobie te założę. O kurwa, niedobrze. Dobra, chcesz się bić? Chcesz się bić? Chcesz się kurwa bić? Chcesz się kurwa bić? Chcesz się kurwa bić? No mam nadzieję, że już się nie chcesz bić. Dawaj ten miecz. Chociaż nie, budowy jest chyba lepszy. Nie, wezmę sobie tego goldowego. O, enchantowany na lód. Po co mi kurwa lód? Dobra, weźmy sobie lepsze buty, załóżmy. No i w sumie nic tu więcej nie ma. Dobra, czuję się trochę nafitowany. Tutaj widzę jakiegoś gościa, trzeba go zabić, bo jest słaby. Patrz, udaje, że ma uda. O, jedzonko, to był jego największy błąd w życiu. I w ogóle całkowicie. O! Vipa, to był chyba VIP jakiś taki ogólnie, bo się tak rozwalił. Dawaj mi ten miecz. Murzynie, dawaj mi ten miecz. Dziękuję. Dobra, tego już nie chcę, tego też nie chcę. Buty. Nie. Dobra. Idziemy dalej na naszą piękną podróż. Jesteśmy tankowaci i zatankujemy wszystko. W ogóle jedno zostało. Players, kills, mam 3 kille. Zostało 5 graczy. Jestem zajebisty, mam 3 kille. Jak wy kiedyś będziecie mieć 3 kille, to mi powiedzcie, bo nigdy nie będziecie tacy zajebiści jak ja, bo jestem jednak. Boję się.
Jak tam skoczę, to już nie wyjdę, tak? No. Dobra, ja to lepiej zostawię. Ten chest nie jest tego warty. Nic tam nie mogę dostać, co by mnie wyciągnęło z tej dziury. Będę tam musiał zostać aż, nie wiem, aż do końca, no aż mnie tepnie. Chociaż nie wiadomo, czy to by się zaraz nie otworzyło. A nie, ja wolę nie ryzykować, bo ja się gram bezpiecznie, bo w ogóle jestem taki bezpieczny i taki miły i w ogóle nieagresywny. O, schody w drzewie. Schody w drzewie to chyba nie jest takie normalne, że to są schody w drzewie. Wspinam się po drzewie. Tutaj jest chest. Więcej tych potek, więcej. Po co mi to? Może sobie zenchantuję w sumie na level drugi, to nawet będzie spoko. Tylko musiałbym znaleźć spawna, a ja tej mapy nie znam. Chociaż spawn był gdzieś tam. Gdzieś tam. No gdzieś. Trzeba znaleźć debilów. Widzę, że to się wybijają oni nawzajem. Tutaj jeszcze ich nie było. To czyli, że jak tam ich nie było, to nie było ich też tutaj na górze, albo po prostu nie chcieli wziąć, bo to był denny loot. Możliwe, bo to same denne rzeczy. Chyba ich tu po prostu nie wzięli, bo do dupy. Możliwe. Ale jestem wolny, kurde, wolę jak te błyskawice biją, bo wtedy to napierdalam 100 na godzinę. Ja lubię. Ja lubię być szybki. To się tak więcej dzieje, tak jest żywsza gra. O, jaki słodki domek, o, jaki słodki domek. Ja tutaj poprzednim razem zginąłem przez tego debila, co mnie zaatakował, jak ja sobie układałem itemki. Oszukista jeden. Dobra, tutaj. Lol, woda w domku. Woda w domku, woda w domku. Muszę tam wejść. Wszędzie, gdzie jest woda w domku, ja też muszę być. Aha, tylko wejście na dach, czyli że tam musi być jakiś chest. Idź, mój bohaterze minecraftowy. Płyń do góry. Płyń się z wiatrem, znaczy pnij się z wiatrem, czy pnij się z wodą, czy pnij się z twoim fiutem i w ogóle. Tam nie wchodzę, tam nie mam ochoty. No cóż ja mogę teraz zrobić? To są te chesty, tak? Czyli że spawn jest tam. To by miało sens. To miało sens. Kurde, no gdzieś tu. Gdzieś tu przy ścianach trzeba szukać. Tam gdzieś, no. No gdzieś kurwa tam. Chyba się zbliżam. Chyba się zbliżam. Tutaj chest zapewne już zlutowany. No. Tutaj przez ten budynek. To jest chyba ten pierwszy budynek, jak ogólnie zaczyna się. To tutaj wszyscy biegną. No kurde, błądzę trochę. Tam, tam, mam! Tam mam też jakiegoś debila. Witaj, debilu.
O kurde, z łuku, tak? Z łuku. Premedy zasrane! Premedy! Zasrane. Kurde, życia nie mają, będą dwóch na jednego biegnąć. Kurde, życia nie... Życia! Życie sobie, kurwa, znajdźcie! Debile zasrane, popierdolone, kurwa mać, ja pierdolę, jak ja bym tak im zrobił. Kurwa mać, zaraz, kurwa, adminowi powiem, się skończy, kurwa, Dzień Dziecka. I ta ty na co się gapisz? Na co, kurwa, się zgapisz? Spierdalaj. Spierdalaj. Spierdalaj, do widzenia.